Witam w firmie TECH-PRIM. Pokażę zasadę działania pakowarki próżniowej model DZQ500. Pakowarka posiada dwie listwy zgrzewającej o długości 50 cm każda oraz kółka ułatwiające transport. Teraz przejdziemy do omówienia panelu sterowania. Na panelu sterowania znajdują się przyciski. Przycisk wakuum. Ustawiamy w sekundach czas robienia próżni. Po prawej stronie na panelu znajdują się strzałki góra-dół, którymi zmieniamy wartość. Przycisk Sealing. Gdy naciśniemy go raz, ustawiamy w sekundach wyrównanie poziomu ciśnienia w komorze. Przy ponownym naciśnięciu przycisku Sealing ustawiamy czas zgrzewania. Po prawej stronie znajduje się przycisk ustawiania mocy zgrzewu. Na panelu sterowania znajduje się manometr, który pokazuje aktualne ciśnienie w komorze. Produkt wkładamy do worka próżniowego i kładziemy na listwie. Po dociśnięciu klapy pakowarka automatycznie zacznie proces pakowania próżniowego. Parametry, które są ustawione na panelu za pierwszym razem, będą zapamiętane i będą takie same przy każdym uruchomieniu pakowarki. Wszystkie parametry techniczne indywidualnie ustawia się w zależności od pakowanego produktu i wypełnienia komory. Tak wygląda zapakowany próżniowo produkt. Do każdej pakowarki próżniowej dołączony jest zestaw naprawczy oraz literki umożliwiające wytłoczenie daty na zgrzewie. Po więcej informacji zapraszam na naszą stronę internetową www.tech-prim.pl.